Przepyszny obiad z białą kapustą. Już nie będziesz chciał jeść zwykłych mielonych. Weź jedną kapustę średniej wielkości. Potnij ją od czubka na 3 centymetrowe kawałki. Każdy z nich ułóż delikatnie na blaszce. Przypraw kapustę za pomocą soli i pieprzu. Mięso mielone przełóż do dużej miski. Dodaj jedną cebulę pokrojoną w drobną kostkę. 3 ząbki czosnku przeciśnij przez praskę i dodaj do mięsa. Dodaj łyżkę czerwonej papryki, łyżkę czarnego pieprzu, 2 łyżki soli. Następnie wsyp łyżkę gałki muszkatołowej oraz ziół prowansalskich. Załóż gumową rękawiczkę i wymieszaj całość. Dokładnie, żeby przyprawy równomiernie się rozprowadziły. Zdejmij rękawiczkę i polej dłoń olejem. Weź kawałek mięsa i ugnieć go w kształt okrągłego kotleta. Powinien być średnicy jednego płata kapusty. Następnie połóż go na kapuście. Czynność powtórz. Do miski wsyp 50 g pokrojonego szczypiorku. Dodaj do niego 30 g koperku. Następnie przełóż do miski 200 g jogurtu naturalnego oraz 20 g koncentratu pomidorowego. Całość dokładnie mieszaj do uzyskania jednolitej konsystencji. Nałóż mieszankę na kotlety za pomocą łyżki. Pokryj nią dokładnie całe mięso. Tak przygotowane danie wstaw do piekarnika rozgrzanego na 180 stopni. Piecz przez 45 minut. W tym czasie zrób sos. Do jogurtu naturalnego dodaj 20 ml mleka oraz ząbek czosnku i ulubione przyprawy. Całość wymieszaj. Polej nim danie. Taki mielony na kapuście smakuje wyśmienicie. Jest zdrowy i sycący. Moja rodzina go uwielbia.